To było poniedziałkowe przedpołudnie, na niebie umiarkowane zachmurzenie, a nasza kamera na drzwiach otwartych w pierwszym liceum ogólnokształcącym.
Ten, kto przyjdzie do nas, będzie się uczył wspólnie w klasie tylko przedmiotów podstawowych, natomiast jeżeli chodzi o wszystkie pozostałe kombinacje alpejskie dotyczące przedmiotów, będą one możliwe. Także dotyczące języków obcych, a więc u nas będzie można rozszerzać dwa języki obce. Świat się rozwija, idzie do przodu, my też. Nie zamykamy się ani na uwagi pozytywne, ani na uwagi takie, które są propozycjami zmian. Poza tym ten, kto nie idzie do przodu, ten zostaje w tyle, w związku z czym my też dokonujemy zmian.
Od pradawnych czasów symbolem jedynki jest król Bolesław Chrobry. On także zachęcał, pozował do zdjęć i udzielał nam krótkiego wywiadu. Królu, powiedz nam dokładnie, dlaczego uczniowie, którzy tu dzisiaj przychodzą, oglądają waszą szkołę, powinni ją wybrać niebawem.
Wydaje mi się, że nasza szkoła, która teraz oferuje nową ofertę, stała się automatycznie bardziej atrakcyjna i moim zdaniem to jest główny powód, dla którego mogliby tu przyjść. Oczywiście nie tylko sprawy naukowe są ważne, mamy naprawdę świetną atmosferę w naszej szkole, co chyba o czym można się dzisiaj tutaj na pewno przekonać. No i po prostu polecam pierwsze LO, ja jestem zadowolony z wyboru i właśnie tak jak mówię, oferta kształcenia teraz się zmienia i to jest bardziej atrakcyjne dla uczniów, co tym bardziej powinno wpłynąć na...
To jak obalić ten mit, że do jedynki chodzą same kujony?
No jak obalić ten mit, wystarczy spojrzeć na mnie.
No właśnie. <laughs>
Nie, no, mówiąc absolutnie poważnie, moim zdaniem w ogóle ciężko zdefiniować słowo kujon, ponieważ kujon to moim zdaniem jest ktoś, kto poświęca się tylko i wyłącznie nauce, a takie osoby są w każdej szkole i to nie ma tutaj absolutnie wyjątków, bo w każdej szkole znajdzie się ktoś, komu zależy tylko na nauce.
Panowie, tak ładnie witacie tutaj uczniów z gimnazjum dzisiaj przed szkołą. Dlaczego warto wybrać waszą szkołę?
No myślimy, że głównie atmosfera jest tutaj dobra. Nauczyciele nie są tacy wymagający, jest też czas trochę, żeby się pobawić.
Ocenianie jest dobre. Oceny można bardzo łatwo zdobyć, dość dobrze, pozytywne. Po prostu trzeba tylko trochę więcej przysiąść.
Co wy tutaj robicie, ty mi tak powiedz?
My tutaj robimy doświadczenia chemiczne. Ja z koleżanką akurat do soli dodajemy kwasu, czyli przeprowadzamy reakcję zobojętniania. Pokazujemy, jak roztwory się odbarwiają, mówimy, jak można je otrzymywać. No i generalnie zachęcamy tutaj, żeby do nas uczniowie dołączyli.
Jak się tobie szkoła podoba, powiedz?
Osobiście? W miarę fajna. Sądzę, że jednak tutaj przyjdę.
Tak już jesteś na 100% zdecydowany?
No, podobno jestem najlepszy biochem w Grudziądzu, więc jak chcę zostać weterynarzem, to będzie mi prościej stąd. No, więc...
Chcesz być weterynarzem. W rolniku jest weterynaria. Nie zastanawiałeś się tam coś?
Mam znajomą, która właśnie poszła na właśnie kierunek na rolnika i może co najwyżej chyba zostać pomocnikiem weterynarza, więc wolę zostać po prostu weterynarzem, tworzyć własny zakład.
Szkoła jest świetna, naprawdę duży wybór języków, wszystkiego naprawdę strasznie mi się podoba.
I już jesteście zdecydowani na tą szkołę, czy jeszcze jakieś inne tam macie gdzieś z tyłu głowy?
Znaczy jeszcze jedna może będzie taka, ale ta najbardziej tak.
Tą jeszcze jedną będzie drugie liceum.
Nie, to technikum.
A jakie?
Gastronomiczne.
Nie ukrywam, że to jest jedna z najlepszych szkół w Grudziądzu. Mamy świetnych nauczycieli, no najwyższą zdawalność matur, jednak to świadczy o wszystkim. No, przede wszystkim polecam też kierunki biochemiczne. No mówię tak jak bogata oferta, jeżeli chodzi o języki w szczególności, bo u nas można uczyć się dodatkowo języka hiszpańskiego, włoskiego, gdzie w innych szkołach tego nie ma.
Wszyscy mówicie tylko o ofercie kształcenia, którą można w ulotce znaleźć, ale jakbyś coś jeszcze tak z perspektywy ucznia, ludzi, tak, bo pierwszoklasista będzie się bał, że będzie gnębiony, bo tak wszyscy mówicie tylko o nauce, no ale to nauka to chyba nie wszystko.
Nie, u nas czegoś takiego nie ma. Jest naprawdę miła atmosfera. Przede wszystkim zawsze, jeżeli coś się stanie, można się zgłosić do kogoś z tym problemem, ale osobiście się z czymś takim nie spotkałam.
Jak widać, piłkarze Olimpii Grudziądz też chodzą tutaj do szkoły. Dlaczego gimnazjaliści powinni właśnie tą placówkę wybrać jako swoją dalszą drogę kształcenia?
No myślę, że ta szkoła jest odpowiednia na pewno, jeżeli chodzi o poziom nauczania. Ja osobiście kierowałem się właśnie jakby poziomem nauczania i z rodzicami wspólnie podjęliśmy taką decyzję, że pierwsze liceum to będzie jednak najlepsza decyzja.
To jak ty łączysz tą piłkę ze szkołą?
No,
Widzę, fanów też masz.
<laughs> koledzy są. Znaczy, ciężko jest na pewno, bo zawsze jakoś te oceny potem muszę na koniec roku wyciągać, ale staram się, uczę się w domu, nadrabiam sam materiał i myślę, że daję radę, tak? No, nie mam problemu zbytnio, żeby zdać z roku na rok, także spokojnie daję radę.
To jeszcze tak na koniec prosto. Dlaczego uczniowie, gimnazjaliści z Grudziądza powinni wybrać właśnie pierwsze liceum, a nie jakąś inną szkołę w Grudziądzu?
Bo Chrobry jest dobry. Po prostu jest dobry.
A w środę, tylko nie wiemy jeszcze, jaka będzie pogoda, zajrzymy na kolejne drzwi otwarte. Tym razem do liceum, któremu nadano numer 2.